Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, znajdujemy się w takim magicznym pomieszczeniu, jeszcze tutaj nie byliśmy razem. Chciałem wam opowiedzieć trochę o jajkach. Wiem, że większość ludzi, którzy śledzą ten kanał, są to hodowcy kur i znają się w jakiś sposób na jajkach, wiedzą na co ma wpływ, ale myślę, że warto poruszyć ten temat. Może oglądają nas jacyś konsumenci, którzy akurat właśnie teraz będą kupować jajka lub zastanawiają się, jakie jajka wybrać. Więc tak, moi drodzy, zacznę może od tego, że tutaj są pomieszane, specjalnie trochę pomieszałem jajka z chowu klatkowego, ściółkowego, wolnego wybiegu i te jajka nasze. Zobaczcie, po umyciu tak naprawdę nie widać różnicy. Ja nie kupowałem jajek w sklepie, gdzie z reguły ta skorupka jest taka brązowa, tylko kupowałem jajka właśnie, gdzie skorupka jest biała. Od czego zależy kolor skorupki, to odsyłam do filmu. Mogę wam pokrótce powiedzieć, że kolor skorupki, dla osób, które nie wiedzą, tak naprawdę w 90% zależy od upierzenia kury. Jeżeli ta kura ma jasne upierzenie białe, na przykład taki leghorn jajka, skorupka jest biała. Jeżeli jest to na przykład rosa, taka czerwona, jak widzieliście u mnie na podwórku, to jajeczko jest takie kremowe, ciemniejsze. Więc mówię, w zależności od tego, jaka jest skóra, tam się wszystko macie przedstawione co i jak. To w pierwszej kolejności, moi drodzy. Druga rzecz, na co możemy zwracać uwagę, jak kupić dobre jajko. Przede wszystkim tutaj jest dużo zależności, nawet w internecie nam mówią, że jak tak pokręcimy, ono się dobrze kręci, to znaczy, że jajko jest świeże. Przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli kupujemy jajka, powiedzmy w sklepie, no też dużo konsumentów kupuje, nie przywozi ze wsi, no to musimy spojrzeć na numer. Ten numer będzie albo na skorupce, albo na pudełku będzie uwidoczniony. Wezmę jakieś pudełko, ale myślę, że akurat tutaj jest jakieś stare pudełko, to nie wiem, czy będzie. Tu jest rozmiar tego jajka, że jest to LK, klasa A. Jeżeli chodzi o klasy jajek, również macie na kanale, co jakie oznaczają, więc nie chcę tutaj robić reklamy jakimś firmom, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj w środku właśnie mamy rodzaje chowów, mamy chów klatkowy, nie wiem, czy to widać, chów ściółkowy, chów wolnowybiegowy i chów ekologiczny. No, oczywiście jest podane, że trzeba jaja przechowywać w warunkach chłodniczych, no ma to jakby każdy producent ma taki wymóg, żeby to oznaczać na opakowaniu. I tutaj właśnie, moi drodzy, mamy ten magiczny numer weterynaryjny.
i z jakiej one hodowli pochodzą. Od jakich kur, z jakich hodowli właśnie te jajeczka pochodzą. Tu jest akurat, moi drodzy, jeżeli jest jedynka, to z tego co dobrze pamiętam, pamiętajcie tylko o tym, może nie będę wam mieszał, ten numer weterynaryjny też macie na jednym z filmików. Jeżeli tu macie na jajeczku właśnie jedyneczkę, oznacza to, że jajko jest z chowu wolnowybiegowego, jeżeli 0 chów ekologiczny, dwójka ściółkowy i analogicznie trójka chów klatkowy. Co do chowów też was odsyłam, już nagrywaliśmy dzisiaj tak stricte o jajkach, jak wybierać, czy w ogóle da się odróżnić. Od razu wam powiem, że odróżnić się tak na dobrą sprawę, jeżeli macie jajka bez pieczątek, jajka sobie normalnie leżą, na jajkach się nie znacie, bo powiedzmy nie macie swoich kur, tylko kupujecie jajka w sklepie, no w większości się nie da odróżnić. Wiadomo, że jeżeli rozbijemy to jajko, jest ono jakieś czarne, ma żółtko w środku lub śmierdzi, no wtedy wiadomo, że każdy z nas może podejrzewać, że to jajko jest już stare i najprawdopodobniej tak będzie, ale normalnie no nie jesteśmy w stanie do końca stwierdzić, czy to jest jajko z chowu klatkowego, ściółkowego. Będzie to bardzo trudne. Są różne zależności, które występują, ale tak powiedzmy, idąc do sklepu, nie patrząc na te oznaczenia, będzie nam bardzo trudno to do końca ocenić. Przyjęło się, że ponad 50% osób właśnie zaopatruje się w jajka, moi drodzy, z własnych gospodarstw, od rodziny lub od jakichś znajomych. Tylko chyba trochę ponad, jeżeli tak nie jest, to mnie poprawcie, bo tam kiedyś patrzyłem właśnie w źródła, kupuję jajka właśnie typowo ze sklepu. W większości, tak jak mówię, jajeczka kupujemy albo mamy właśnie swoje mniejsze hodowle, a w Warszawie czy osoby właśnie takie, które mieszkają, raczej kupują jajka ze sklepu. Dużo ludzi nie zwraca uwagi z tego względu, że ich nie interesuje, no jak ta kura żyje, jakie to jajko do końca jest, czym te kury są karmione. No wiadomo, nie każdy się musi na wszystkim znać i też to jajko klatkowe jest mimo wszystko tańsze sporo. Co też zależy właśnie od rodzaju produkcji, no bo jak wiecie, w chowie klatkowym kurka jest w klatce, no i też samo, nazwijmy to, odchowanie jej jest dużo tańsze niż właśnie w chowie wolnowybiegowym, a w chowie ekologicznym to już w ogóle. I tu nie chodzi o to, że ta cena jest większa z tego względu, że to jajko jest faktycznie ekologiczne, chociaż to też, ale chodzi o to, że po prostu kury są rzekomo karmione paszą certyfikowaną, taką specjalną. Więc tak, wiadomo, że musimy na to zwracać uwagę. Ważne, żebyśmy jedli dobre jajka. Tak naprawdę ja jestem zdania, że na wszystkim można oszczędzać, tylko nie na zdrowiu.
Albo na większości rzeczy. Także ważne jest to, żebyśmy się zdrowo odżywiali, a wydaje mi się, że u większości osób, nie u wszystkich, ale u większości osób jajka to jest taka podstawa żywienia, na której właśnie dużo z nas osób się skupia. Dzisiaj taki bardzo, no, trochę inny odcinek, więc jeżeli chcielibyście takie odcinki właśnie z mojej pogadanki, a nie tylko o kurach, no to piszcie w komentarzu, będę nagrywał dla was. Będę wiedział, że wam się podoba, co mnie zawsze motywuje. Słuchajcie, co jeszcze? Wiadomo, że mamy rozmiary tych jajek, mamy S-ki, M-ki, L-ki, XL-ki. Mogę wam powiedzieć, że najlepiej w ogóle i u producentów i w ogóle sprzedają się M-ki i L-ki. XL-ka jest dość droga, jest to duże jajko, ale jest dość droga, też jej nie ma bardzo, bardzo dużo na rynku. SK to jest jajeczko malutkie, też niedużo ludzi chce je kupować, stosunek ceny do wielkości też nie zawsze się zgadza, także tutaj w większości w Polsce dominuje MK. MK też ma podział, jeżeli nie wiecie, mogę wam powiedzieć, że jest MK większa, MK mniejsza. Oczywiście w sklepie tego nie doświadczymy. Mówię tutaj o jakichś hurtowniach czy o producentach, to już zdradzam takie może, no nie każdy o tym wie, także wam to mówię, że MK MC nierówna. Oczywiście mamy wagę jajek od takiej do takiej wagi i w tym przedziale może być rozmiar S, M, L i XL. No i teraz tak, moi drodzy, mamy te 28 dni chyba, coś takiego, 20 parę dni na to, żeby to jajko się nie popsuło, tak rzekomo producent tutaj określa. No myślę, że tak naprawdę w takich warunkach domowych, jeżeli mówimy o takich jajkach, słuchajcie, kupionych w sklepie, ja polecam, żeby takie jajka mimo wszystko trzymać w lodówce, bo też nie wiemy, ile ono leżało w tej hurtowni, w tej chłodni, czy no gdziekolwiek. Nie wiemy tego, ile leżało w sklepie. Jeżeli mamy takie swoje, czy kupujemy jakieś swojskie jajka, no to wtedy wiemy mniej więcej, kiedy ta kura to jajko zniosła, czy po prostu takich jajek teoretycznie, bo też nie mówię, że nie trzeba, ale można nie trzymać właśnie koniecznie w lodówce, tylko można w jakimś chłodniejszym miejscu i też tydzień, dwa spokojnie te jajka przetrzymają, nic im nie będzie. Także z takich najważniejszych informacji to to, także moi drodzy konsumenci, moi drodzy widzowie, hodowcy, wy to wiecie, ale konsumenci pewnie nie wszyscy to wiedzą, że bardzo trudno jest odróżnić takie jajko od takiego. No i wiadomo, też przez to są różne oszustwa. Ja też planuję właśnie cały czas właśnie dla was tutaj przygotowywać takie odcinki, żeby was uczyć, edukować, starać się wam pomóc, co wybierać, bo myślę, że jest to bardzo ważne. Przejdę się jeszcze może kawałek po Gospodarstwie tutaj, po hodowli, zobaczymy. Ładnie słoneczko wyszło, jest jeszcze wczesna godzina. Dokładnie mamy chyba 8:30. Ale kurki już wypuszczone, wszystkie zadowolone. Właśnie parowane ziemniaki przed chwilą były w kuchni, tam się dla nich już grzeją, także dzisiaj dostaną pewnie ze zbożem. Może tam jakaś zielonka, pójdziemy coś urwać dla nich specjalnie, żeby miały. I tak. Więc tak to wygląda, moi drodzy, z tymi jajkami, z tymi kurami. Jeżeli kupujemy kury, jest podobnie, też do końca nie wiemy, ale o tym też jeszcze nagram dla was odcinek, na co zwracać uwagę właśnie wybierając odpowiedni drób. Więc tak, wiadomo, najpewniejsze jest wtedy, kiedy my sobie sami będziemy po prostu hodować parę kurek i mieć z tego jajka, no ale oczywiście nie każdy ma warunki, nie każdy chce, bo to wiadomo, nie każdego musi kręcić, więc tutaj jakby ja to rozumiem i wiadomo, że też no nie każdy będzie to robił, też komuś trzeba jakby no to jajko mimo wszystko sprzedać, także to są takie ważne kwestie, myślę, na które warto, tak jak już wspomniałem, zwrócić uwagę. Chciałem się wam pochwalić, zobaczcie, mamy, tak jak widać, nowe drzwi wstawione. Nie różnią się niczym. Zapłaciliśmy tyle samo. Tutaj akurat była taka trochę dziwna sytuacja, że osoba, która nam robiła drzwi, nie zrobiła nam tych małych drzwi, już by były dawno, tylko zrobiła taką jedną właśnie duże jedne drzwi, no i trzeba było czekać, aż dorobi te mniejsze, więc już teraz są wstawione. Myślimy, żeby jeszcze tu zmienić, ale jak pamiętacie z innych odcinków, jest różnica. Zobaczcie te drzwi, a zobaczcie te drzwi. No jest duża, duża różnica, także rozwijamy się powoli. Tutaj światło założyliśmy, takie białe, właśnie bardzo dobrze świeci. Biała żarówka jest fajna sprawa, także polecam jak najbardziej wam. No i co? Miały być, słuchajcie, jeszcze a propos tych drzwi, miały być takie odsuwane właśnie tutaj, no ale po ścianie niestety <laughs> nie ma tyle ściany, żeby te drzwi odsuwać, ale myślę, że takie też jak najbardziej są fajne. Jak widzicie, kury w budzie siedzą. Ostatnio właśnie też się ludzie śmieli, że u nas kury w budzie siedzą, ale jak nie ma psa, no to są kury, nie? Więc tak to się przedstawia. Napiszcie w komentarzu, o czym byście chcieli odcinek. Tam jeden widz właśnie chciał o moczeniu śruty. Tutaj akurat to też się odniosę trochę, bo to też nie ma co oddzielnego odcinka robić, więc tam wam któregoś dnia po prostu to nagram, bo wiem, że tam ktoś chciał wiedzieć, jak to wygląda.
O, to jak widzicie, wcześniej byliśmy, drzewa już nie ma. Tutaj mamy właśnie drzwi, które jeszcze trzeba porąbać, które tam leżały właśnie po tych wszystkich miejscach. To trzeba będzie. Także mamy jeszcze trochę tej roboty. O, tutaj myślałem, że jajko ona znosi. No a tu są właśnie deski po tych drzwiach, które już zostały porąbane. Tu mamy trochę złomu, który będzie trzeba wywieźć. Także jak widzicie, na gospodarstwie, czy nawet w takim małym gospodarstwie jak u mnie, jest co robić. Tak to wygląda. Ostatnio dzieliliśmy grunt właśnie. Też na pół. Trochę się z tym zeszło, także jeżeli macie możliwość, to polecam wam, moi drodzy, zamiast podziału tego gruntu, to po prostu przepisywać, czy nie wiem, czy rodzice, czy w ogóle jeżeli wy dzieciom planujecie przepisywać grunt, to nie polecam jakoś bardzo tego dzielić, tylko od razu to przepisywać. Chodzi tutaj po prostu, słuchajcie, głównie o ten czas i o koszta, jakie się z tym wiążą. My dzieliliśmy około, tam było 1,5 hektara, staraliśmy się, nie 1,5 hektara, 2,5 hektara. Staraliśmy się podzielić to na pół i słuchajcie, moi drodzy, z jednej strony zwężenie drogi, z drugiej strony zwężenie, co geodeta musiał wszystko podzielić i oczywiście za każdą stronę sobie liczył, wiadomo, za usługę. Tak samo środek musiał podzielić, musiał posprawdzać, bo tam nie wszędzie była granica wyznaczona. A tak jeżeli by był samo przepisanie ziemi, a nie tylko podział i przepisanie, no to wtedy jest to sporo wychodzi to taniej, no bo tylko tak naprawdę notariusz. Ale to mówię, jeszcze o tym wam nagram odcinek też, bo planuję właśnie o ziemi wam nagrać, żeby przedstawić, jak to wygląda. Kanał będzie taki typowo rolniczy, także możecie napisać mi, czy chcielibyście takie odcinki, żeby nie tylko skupiać się na drobiu, ale też poruszyć inne kwestie właśnie związane z rolnictwem. Może jaką ziemię wybierać, albo po prostu na jakiej ziemi się skupiać, bo tutaj też właśnie wiem, że dużo rolników ma problem z wyborem ziemi też, no jakby nie znamy się do końca na tym. Ja coś tam wiem, więc mogę wam jakiś tam porad w tym temacie udzielić. Sam teraz mam zamiar kupić kawałek, żeby ulokować kapitał na te cięższe czasy, ale to już mówię, to już w innym odcinku wam to wszystko postaram się przekazać. Odcinek już ma 14 minut ponad, także ja wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało, że ktokolwiek obejrzy chociaż do końca. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, czy się podobało. Oczywiście, jeżeli się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Motywuje mnie to, żeby dalej dla was nagrywać. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się, cześć.